Użytkownicy dysku Google zgłaszają utratę danych, a firma nie wie, jaka jest przyczyna. Czy nasze dane są bezpieczne? Wyciekły zdjęcia najnowszego Samsunga S24 Ultra i czeka nas duża zmiana. Skąd taka decyzja firmy? Polacy znaleźli sposób na dokładniejsze badanie suplementów. Czy po ostatnich aferach związanych z bezpieczeństwem ich użytkowania konsumenci mogą się poczuć w pełni bezpiecznie? Unity zwalnia 265 pracowników i zamyka 14 biur na całym świecie. Skąd kryzys u giganta rynku gier komputerowych? Oraz wiele więcej. Żyjemy w erze dynamicznego postępu, więc warto być na bieżąco, dlatego witam Cię w Louder and Higher, programie o zmianach, które Cię dotyczą. 21 listopada na forum wsparcia technicznego Google zaczęły pojawiać się niepokojące informacje od użytkowników. Według nich dane, które powinny znajdować się w chmurze, wyparowały bez wieści. Sprawa dotyczy plików przechowywanych od maja do czerwca 2023 roku. Sami pracownicy wsparcia technicznego nie rozumieją, jak powstał problem oraz jak go rozwiązać. Wielu ludzi uważa, że przechowywanie danych w chmurze to jedyny słuszny backup. Jak pokazuje sytuacja, warto mieć jakiś plan B. Jak pojawi się w tym temacie jakiś update, to będę Was informował, dlatego warto subskrybować i być na bieżąco. Użytkownicy dysku Google ucieszą się jednak z nowej funkcji, która została dodana na iPhony, jak i Androidy. Funkcja pozwala na skanowanie dokumentów bezpośrednio do magazynu w chmurze, bez ręcznego filtrowania i przesyłania plików. Po wycieku zdjęć najnowszego telefonu Galaxy S24 Ultra ludzie zwrócili uwagę, że nowy flagowiec Samsunga nie ma już zakrzywionych boków, a ma płaskie krawędzie. Choć to niewielka zmiana, to jednak zauważalna, gdyż modele Ultra, sięgając czasów Galaxy S20, zdecydowały się na wyświetlacz lekko zakrzywiony z boku. Płaskie krawędzie mają sprawić, że telefon będzie wydawał się cieńszy oraz mają ułatwić wymianę ekranu, co wpisuje się w sprzętową politykę firmy. Dodatkowym atutem tej zmiany jest fakt, że firma udostępnia wiele zasobów użytkownikom, dzięki którym mogą sami naprawiać swoje urządzenia. Jeśli boicie się, że zmiana ta wpłynie na wielkość telefonu i Galaxy S24 Ultra będzie większy lub mniejszy od S24 Ultra, to spokojnie. W rzeczywistości będą bardzo podobne do siebie. Chińska firma Loongson zaprezentowała swój najnowszy model procesora, który ma powalczyć ze starszymi modelami Intel Core i3. Procesor Loongson 3A6000 posiada 4 rdzenie z obsługą wielowątkowości SMT2, co łącznie pozwala mu przetwarzać 8 wątków. Oprócz tego ma też dwukanałowy kontroler pamięci oraz zintegrowany moduł bezpieczeństwa. Producent porównał jednostkę do zachodniego modelu Intel Core i3 10100 z 2020 roku. W testach syntetycznych walka jest wyrównana. W niektórych benchmarkach na prowadzenie wysuwa się chiński procesor, a w niektórych amerykański. Loongson bazuje na autorskiej architekturze, więc nie można uruchomić na nim większości popularnych programów. W projekcie chodzi jednak nie tyle co o zastosowanie, co o stworzenie autorskiego układu, który pozwoli uniezależnić się od zachodniego sprzętu.
Krótki przerywnik. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na naszym kanale. Bardzo zależy nam, żeby rozwijać społeczność, którą tutaj budujemy, by w przyszłości móc dostarczać Wam jeszcze więcej jakościowych treści. Wracajmy do newsów. Akcje firmy Philips spadają o prawie 5% od momentu wydania przez FDA ostrzeżenia co do urządzeń używanych w leczeniu bezdechu sennego. Ostrzeżenie dotyczy używania aparatu Philips DreamStation 2 do ciągłego dodatniego ciśnienia w drogach oddechowych używanych przez pacjentów cierpiących na bezdech senny. Organ regulacyjny do spraw zdrowia nalega, by urządzenie było monitorowane i sprawdzane, czy się nie przegrzewa. Do organu napłynęło 270 raportów dotyczących urządzeń medycznych powiązanych z problemami termicznymi, takimi jak ogień, dym i oparzenia oraz inne oznaki przegrzania korzystania z DreamStation 2. Firma Philips w oświadczeniu poinformowała, że jest w stałym kontakcie z FDA oraz przeanalizowała raporty, dodając, że urządzenia nadal mogą być używane pod warunkiem przestrzegania instrukcji obsługi urządzenia. Google ogłosił, że wykorzystuje obecnie energię geotermalną do zaspokojenia potrzeby centrów danych na energię. Pierwszy z projektów geotermalnych rozpoczyna działalność w Nevadzie i wykorzystuje ciepło z jądra Ziemi jako energię. Choć gigant jest neutralny pod względem emisji dwutlenku węgla od 2007 roku, to dalej korzysta z paliw kopalnych. Google twierdzi jednak, że ma większe cele. Do 2030 roku firma zamierza wszędzie i przez cały czas korzystać z energii bezemisyjnej. Będzie to zadanie o tyle trudne, że Google zużywa w ciągu roku taką samą ilość energii co Massachusetts. Gigant technologiczny nawiązał współpracę z firmą Fervo przy budowie tego bezemisyjnego centrum danych. Energia geotermalna jest lepsza od energii słonecznej czy wodnej, bo nie zależy od warunków pogody. Obietnica Google do rezygnacji z emisji dwutlenku węgla w ciągu zaledwie 6 lat to próba przygotowania się do nadciągającego kryzysu energetycznego. Unity Software zwalnia 265 pracowników oraz rozwiązuje umowę z firmą VFX Weta w ramach resetu. Reset następuje po fatalnej decyzji, po której Unity miało pobierać od programistów opłaty za instalację gier. Decyzja spotkała się z ogromnym sprzeciwem i z ogromnymi kosztami, które firma próbuje obniżyć poprzez masowe zwolnienia. Większość krytyki przyjął na siebie John Riccitiello, który ustąpił ze stanowiska prezesa po 9 latach nadzoru nad firmą. Według FX Guide pracownicy będą mieli tydzień na zakończenie prac, zanim ich stanowiska zostaną zlikwidowane. Weta FX oświadczyła, że rozszerzy oferty na jak największą liczbę pracowników dotkniętych skutkami zwolnienia. Unity zamyka również biura w 14 miejscach, w tym Berlinie i Singapurze, oraz zmniejsza powierzchnię biur w San Francisco oraz w stanie Waszyngton. Jeśli uważasz, że taka forma wiadomości ze świata biznesu i technologii jest wartościowa, to będziemy wdzięczni za łapkę w górę. To pozwoli nam dotrzeć do jeszcze większej liczby odbiorców. Firma Novartis Polska rozpoczyna współpracę z CliniNote w zakresie wdrożenia cyfrowego rozwiązania dla szpitali onkologicznych. Współpraca będzie polegała na wdrożeniu technologii CliniNote, która umożliwia zapisywanie i identyfikowanie notatek medycznych W czasie rzeczywistym. Proces ten ma na celu obliczanie mierników oceny i monitorowania kluczowych wskaźników jakości opieki nad pacjentami z rakiem piersi w jednej z łódzkich placówek. Analiza danych medycznych pacjenta nie będzie wymagała już dużej ilości czasu. Same dane posłużą także do rozwoju nowych metod diagnostycznych oraz będą cennym zasobem do prac naukowych. Koordynatorem wszystkich działań będzie Novartis Polska. Polski startup Evidose, który umożliwia prowadzenie badań efektywności suplementów diety, pozyskał od funduszu Innovo VC i 500 Emerging Europe 2 miliony złotych, co pozwala na rozwój platformy i wprowadzenie jej na rynki w Polsce i Unii Europejskiej. Rozwiązanie umożliwia producentom sprawdzenie w naukowy sposób, jak ich produkty wpływają na samopoczucie klientów. Dotychczas producenci suplementów nie mieli dostępu do obiektywnych badań, a swą wiedzę musieli opierać jedynie na tzw. oświadczeniach zdrowotnych zatwierdzonych przez Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności. Tak szczegółowa analiza jest możliwa dzięki wykorzystaniu zaawansowanych algorytmów statystycznych, które opracował zespół Evidose. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o odkryciach. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę i widzimy się standardowo jak co piątek o 14.